Dobry wieczór. Szanowny wielki książę marszałek Fryderyk uczestniczył w obchodach pierwszej rocznicy wyzwolenia Księstwa Kaninsienstadzkiego. Kaninsienstadt, jeden z większych ośrodków króliczych, króliczej kultury, sztuki i nauki, był przez wiele lat okupowany i wtłoczony w międzynarodową federację składającą się z paru ras, między innymi królików. Kiedy przyszły represje na rasę króliczą, która była większością, szanowny wielki książę marszałek Fryderyk nie mógł tak tego zostawić i wyzwolił ten region, nareszcie pozostawiając go króliczym. I tak jest do dzisiaj. Księstwo Kaninsienstadzkie było także miejscem starcia z wojskami Warszawy w maju 2024 roku, kiedy to szanowny książę koronny generał Rudolf pokonał armię warszawską. Tak dzięki temu nie tylko Księstwo Kaninsienstadzkie i Kaninsienstadt zostały uratowane, ale całe Wielkie Księstwo Królików przed komunistycznymi armiami Warszawy i Bydgoszczy. Dziś mija pierwsza rocznica powrotu Księstwa Kaninsienstadzkiego do Wielkiego Księstwa Królików. Drodzy obywatele i obywatelki Kaninsienstadtu i Księstwa Kaninsienstadzkiego. Drodzy obywatele i obywatelki całego Wielkiego Księstwa Królików. W dniu dzisiejszym jest wielkie wydarzenie w Wielkim Księstwie Królików. Księstwo Kaninsienstadzkie po wielu latach musiało powrócić do Wielkiego Księstwa Królików i teraz świętujemy tego pierwszą rocznicę. Jak ponad rok temu a bohaterska armia kniaziowska i lud Księstwa Kaninsienstadzkiego wyzwolili swoje własne ziemie i powróciły one w granice Wielkiego Księstwa Królików. Przemówienie gubernatora Księstwa Kaninsienstadzkiego. Szanowny wielki książę marszałek Fryderyk doprowadził do wyzwolenia Księstwa Kaninsienstadzkiego, tak samo jak doprowadził do wyzwolenia całego Wielkiego Księstwa Królików jako tego podstawowego państwa, nad którym przejął kontrolę w grudniu 2020 roku, ratując państwo królicze przed ostatecznym upadkiem, a następnie udzielając ratunku szeregowi innych ziem królicznych etnicznie przez króliki zamieszkane. Takim terenem też było Księstwo Kaninsienstadzkie. Szanowny wielki książę, marszałek Armii Kniaziowskiej Fryderyk na czele właśnie tej armii kniaziowskiej ruszył i wyzwolił Księstwo Kaninsienstadzkie. To, że teraz możemy spokojnie mówić w języku króliczym i to, że teraz możemy się cieszyć pierwszą rocznicą wyzwolenia Księstwa Kaninsienstadzkiego, to wszystko zasługa ukochanego marszałka Fryderyka. Przez centralne ulice Kaninsienstadtu, w tym przez rynek główny, przedefilowała armia kniaziowska.
Szanowny wielki książę marszałek Fryderyk doprowadził do wielkiego sukcesu zjednoczenia Wielkiego Księstwa Królików. Wielki książę marszałek Fryderyk, gdy zastał Wielkie Księstwo Królików jako wielki książę Królików, zobaczył je w zupełnej ruinie. Pod każdym względem odbudował on gospodarkę i militaria Wielkiego Księstwa Królików w tych niewielkich granicach, których ono w tamtym czasie było. Następnie ruszył na drogę wyzwolenia i na ścieżkę zjednoczenia wszystkich ziem etnicznie zamieszkałych Wielkiego Księstwa Królików, która trwa do dzisiaj. Tereny, które są na niebiesko zaznaczone, lecz mieszczą się w obwódce złotej linii, są to tereny królicze, zamieszkiwane etnicznie przez króliki, ale nie należące do Wielkiego Księstwa Królików. To są jeszcze ziemie, które Wielkie Księstwo Królików musi sobie bohatersko wywalczyć. Rozpoczęło się poszukiwanie złóż węglowych w Wzgórzach Kamiennych w Księstwie Reperkeckim na południu Wielkiego Księstwa Królików. Wzgórza Kamienne to nazwa obszaru geograficznego znajdująca się w Księstwie Reperkeckim na terenie Wielkiego Księstwa Królików. Jest to jedyny teren w państwie króliczkim, który ma charakter bardziej górski, ze względu na to, że to nie są góry, bo nie mają ponad 500 metrów nad poziomem morza, aczkolwiek są one zbudowane ze skał. Tutaj właśnie Kniaziowski Instytut Badawczy i Ministerstwa Wielkiego Księstwa Królików wraz z rządem uważają, że mogą się znajdować sporej wielkości złoża węgla. Dlatego w dniu dzisiejszym rozpoczęła się wielodniowa ekspedycja, która będzie codziennie sprawdzała, dokonując odwiertów mniejszych lub większych, czy znajduje się w tych wzgórzach węgiel. Jeżeli tak, rozpocznie się wyróbka. Własna kopalnia Wielkiego Księstwa Królików to jak na razie coś nieprawdopodobnego. Wielkie Księstwo Królików nie miało nigdy w swojej historii żadnej większej kopalni. Odnalezienie tych złóż węglowych w tym miejscu, jeżeli byłoby naprawdę, oznaczałoby wielki przełom ery triumfu królików i kolejny wielki sukces ukochanego marszałka Wielkiego Księcia Fryderyka, który rozwiązałby wiele problemów Wielkiego Księstwa Królików. Informacje zagraniczne. Dobry wieczór. Zagraniczne serwisy informacyjne z telewizji na całym świecie informują o coraz szybszym upadku gospodarki komunistycznej dyktatury Warszawy.
Już wcześniej na antenie Króliczych Światowych Informacji i Telewizji Kniaziowskiej informowaliśmy Państwa o tym drastycznym spadku warszawskiej gospodarki, która jest kolejnym efektem triumfu królików i zasługą szanownego wielkiego księcia marszałka Fryderyka, który ostatecznie udowodnił, że atakowanie Wielkiego Księstwa Królików na dłuższą metę, po przeciągu prawie roku, doprowadza do zapaści gospodarczej. Królicze Światowe Informacje zakończone. Dobry wieczór, zapraszam na wywiad WFR-u. Dzisiaj naszym gościem po lewej stronie jest historyk z Uniwersytetu Fryderyka Greckiego. Dobry wieczór panu, mam do pana pytanie. Jaką funkcję w historii Wielkiego Księstwa Królików pełni odzyskanie Księstwa Kaliszńsztackiego? Odzyskanie Księstwa Kaliszńsztackiego może samo w sobie jako nazwa będzie pełniła funkcję dość normalną. Tak, cały proces zjednoczenia Wielkiego Księstwa Królików przez szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka jest przełomem w historii Wielkiego Księstwa Królików. Żywot i panowanie szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka jest przełomem w istnieniu już nie tylko państwa króliczego, lecz całego świata, wszechświata, całej ery. Narodziny Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka 4 grudnia 2020 roku powinny być liczone jako kolejna era w historii świata, która zmieniła bieg Ziemi tak bardzo, że szanowny Wielki Książę Fryderyk powinien być uznany za króliczego bohatera. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.